Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku z gry Pilgrims. Coś tu się nie zapisało. Tak, runca się ze skarbem. Aha, zapomniałem, że ten smok ten. Ale tak, diabeł chciał złapać tego księdza, prawda?
Hlava, břicho, levá, pravá, táhni ty.
Aha.
Lotko, to sem čerti nesou.
Aha, babcia nic nie może zrobić.
To sem sakra čerti nesou.
A ten?
Co se to? A jedeš ty?
O!
Jedeš? Herrgott! Sakra! Co to je? Jo, já ti dám, já ti. Herrgott, páne jo.
Też nic. Daj mu tak wszystko.
Lotko, to sem čerti nesou. Herrgott! Sakra ryby!
Dobrze.
Co to? Mankote, co to zase je toto? Uf, Herrgott!
No nie, no nie, nic się nie da.
Sakra ryby!
Jeszcze raz.
Herrgott! Sakra ryby!
To jak ja mam to zrobić?
To nevetr. No, já taky, já taky, já taky. Já taky. No počkej, počkej. No co to zase?
Aha, nic tu nie może zrobić. A wędka?
Co se to? A jedeš ty? Jedeš? No co to zase toto? Co je to? Co? To si, je.
Wiem, chyba wiem, co trzeba tu zrobić.
To co to tady, toto?
Chyba wiem, co trzeba tu zrobić. Trzeba złowić rybę. Mamy wędkę i robaka, więc raczej nie powinno to być problemem. Diabeł. Aha, nie lubią się. Dobra, ale... Okej. Dobra, to babcia. To i to.
Jest. Dobrze. Teraz idziemy tu. A, nie nabraliśmy wody.
To je příjemné.
Nie możemy to tak upiec.
Jo.
No wiem, że woda jest potrzebna. Zapomniałem to zrobić. Tu. Dawaj, nabieraj tej wody. No. I teraz lecimy tu.
Ano.
Gotujemy rybkę.
Teplá na
Czekamy, aż się upiecze. Zabieramy rybkę.
Ano.
Idziemy do tego gościa.
Starenka.
No nie, no znowu o piwko poprosi. Dobra.
Tady máš.
Teraz idziemy tu.
To jsem čerti nesou. Prosím tě.
Dajemy mu flachę. I go związujemy. Jest. Udało się. Teraz lecimy tu. On sobie tam wskoczy. O! Jest ten ptok. Czy już jesteśmy niedaleko od skończenia tej gry? Bo to już jest drugi, a jak widzimy jeszcze jedno coś trzeba zrobić. Prawdopodobnie trzeba przegnać tą wiedźmę stąd. Na razie nie możemy tutaj chyba nic zrobić z nią.
Ale na przykład sobie pomyślałem, że można by się trochę zabawić i pogotować zupki. Ciekawe zupki. Aha, trzeba nabrać wody, to tutaj zaraz jest woda. No nie, tylko nie mówcie. Woda.
Woda.
Spróbujemy zrobić jakieś zupy. Takie dziwne zupy. Na przykład zupę z muchomora. Nie wiem, czy to się uda.
Krótka.
Myślałem, że jak on tego muchomora zje, to będzie biegał po całej mapie. O! Już się ktoś pojawił. Czekajcie, na początku pójdziemy do niego.
Ahoj.
O, nowy ksiądz!
Přijde mráček, možná sluníčko, ale zítra určitě deštíček.
Mama,
Fajny jest. Dobrze, teraz mamy nowego księdza. Pójdźmy tam jednak do niej. Nie, może pójdźmy tym, bo nie chce mi się. Dobra, idzie, nie miotłę, nie.
Tady.
Aha, wydudliła wszystko. Gdzie my teraz muchomora tego znajdziemy? Cholipka. Może będzie nam jeszcze potrzebny. Dobra, ale chodźmy tu.
To je příjemné.
Babcia, to
Hop. No to mám ráda.
wodę. Dobra, zabierz mi to i idź po wodę tu. I nie wysłuchuj tej historii.
Prosím tě. Ach, pojď se.
To jest żebrać, tak? W ogóle nigdy babuszką nie byliśmy na przykład tu. Nie wiem, czy możesz cokolwiek tutaj zrobić. Nie wiem. Pieniądze. Nie wiem, chyba nic nie możesz tutaj zrobić. Aha, możesz tylko usnąć. Ale wracając tutaj. Sorry, ja tak patrzę teraz. Babcia.
Moc příjemný.
To.
Hop. Teplo. Hop.
Ano.
Pewnie znowu mi to wydudli. Pewnie tutaj będzie makówka, a tam był muchomor, nie? To musimy się wrócić po muchomora prawdopodobnie. O!
To máš. Tak chytej. Tady máš.
Nic nie chcę zrobić. Dobra, dawaj mieczem. Idziemy po muchomora. Jeszcze przy okazji tutaj nabierzemy wodę. Dawaj rumcajs. Nie rumcajs. Dawaj gościu. O! Uśpiliśmy go. <laughs> Haha. I lecimy tu. Dajmy mi muchomora samego może. Oj, są machówki. Nie wiem, co tutaj zrobić. Jakaś substancja, pamiętam, paliła jej oczy. Coś takiego. Nie pamiętam, kurna, jaka. Nie wiem, makówka? Nie, coś jej... Coś, jakoś gdzieś... Nie wiem. Pójdźmy może jeszcze do króla. Dawno nie byliśmy u króla. Co on na to? O, tutaj robal. O!
Hurra! Jo, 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 jo.
Jest!
Król jest zadowolony i wszystko cacy. Więc myślę, że na tym etapie możemy skończyć ten odcinek. No, poszukam, jak to zrobić, ale to będzie na odcinku, więc się nie martwcie. Więc ja już żegnam, do widzenia i pilnujcie następnych odcinków, bo będą na pewno. Będzie jeszcze jeden albo dwa jeszcze z tej gry. A ja już was żegnam i do widzenia.